Pół minuty i startujemy. Jak tam, Aleks?
Dobrze.
Dobrze. No i wystartowaliśmy. Trochę wieje, ale lecimy. Jesteśmy już za czwartym kilometrem. Jest dobrze. Dobrze, że nie pada mocniej.
Siema.
Patrzcie, jakie widoki funduje ARYZTA półmaraton Strzegom. Tak to wygląda z mojej perspektywy. czternasty kilometr. I mamy już osiemnasty kilometr. No i zaraz będziemy kończyć ARYZTA półmaraton Strzegom dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Już prawie.
Finiszujemy!
Numer jedenaście, dwie jedynki na numerze. Adrian Alex, chrupek Team. W dzisiejszym biegu również zrobił zrzutówkę. Zobaczcie, warunki do biegania są średnie. Temperatura ok.
Zgodnie z zapowiedzią pieczywo żeśmy ogarnęli.